Cześć, witajcie. Dzisiaj ponownie jestem na dawnej stacji Gdynia Wielki Kack i tak postanowiłem tutaj posłuchać komentarza, który dostałem od Łukasza i zbadać sprawę toru łapankowego, toru Koepkego, który przechodzi przez ulicę Sopocką. Ponoć prawdopodobnie po drugiej stronie tej ulicy tam jeszcze są szyny. Mam jakąś tam saperkę. Coś tam spróbuję podłubać i zobaczymy, czy faktycznie one tam są. No i przejdę ten kawałeczek tego nasypu, powiedzmy, co tam jeszcze zostało. Sprawdzimy, co tam się kryje w tych krzakach, w tych zaroślach. Jak to wszystko wygląda. Tor łapankowy Koepkego gdzieś mniej więcej w tym miejscu się zaczynał. Tu w kierunku Gdyni. No i biegł tam w stronę ulicy Sopockiej. Dzisiaj tutaj, no w tym miejscu, gdzie teraz jestem, to prawie że śladu nie ma. No jest taka równina, no płasko jest to. Jedynie tylko tyle, że jest płasko, ale śladów takich po podkładach żadnych nie ma, bo to jest rozkopane, bo była przebudowa stacji. I zobaczymy, podejdę kawałek dalej, jak to tam wszystko wygląda. Sam temat torów Koepkego jest dosyć ciekawym tematem, bo tych łapankowych torów no było troszkę więcej. Jak zresztą mi sami przypomnieliście w komentarzach, to między innymi tu na stacji w Kacku, pomiędzy stacją Gdynia Wielki Kack i Gdynią Główną, tam na szlaku też się znajdował. Tam chyba był posterunek GO2, tak mi się wydaje, który to obsługiwał. No i na samej stacji Gdynia. Tam jak się jedzie w stronę, nie wiem czy obecnego, ale dawnego posterunku GPA, to tam też tam był tam tor łapankowy, właśnie ze względu na tutaj, na tą górę tutaj z Osowy do Gdyni. I tam też w jednym komentarzu doczytałem się fajnej historii na temat Trumanów, gdzie powietrze się skończyło do hamowania i skład trzeba było skierować na właśnie ten tor łapankowy. Czy to jest prawda, tego nie wiem. Ja powoli wchodzę na nasyp tego tutaj w stronę Gdyni.
I będę musiał przekroczyć ulicę Sopocką. A tam zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Zaczynamy wchodzić na resztki nasypu pod górkę. Tu na razie ślady są takie, że czuć ślady podkładów pod nogami. I zmierzamy w stronę ulicy Sopockiej. Odbijamy troszeczkę od magistrali węglowej. I ten tor dosyć długi był. Nie wiem ile metrów. Postaram się przejść ten nasyp po całości, tyle ile będę w stanie to odkryć. Jestem już na górce. Tutaj nam troszeczkę to ginie, bo jest tu jakiś plac utworzony. Ale mam nadzieję, że po drugiej stronie ulicy jakoś w miarę uda mi się tam dostrzec ten nasyp. Na razie widzę jakoś pełno krzaków. Jestem już na drugiej stronie ulicy. Tu widać wyraźny ślad nasypu. Widzę, że dziki tutaj troszeczkę mi pomogły w robocie. Na razie przejdę się, zobaczę, jak tu sprawa się ma. Póki co jest dosyć twarda ziemia, zarośnięte trawą. A sam nasyp tu, no na razie rzeczywiście widać, że no, trochę tam swoją długość ma. I póki co przetrwał. No, jestem jakieś 100 metrów od ulicy Sopockiej. Wchodzę w krzaki. Jak na razie tu więcej śmieci niż jakiegoś fragmentu toru. Ale dojdę do samego końca i wtedy będę coś próbował zrobić. Ja tu już chyba widzę, że ten nasyp się powoli tu kończy. Dalej są domy. A co my tu mamy? Nie, jakiś beton, a może podkład, ciekawe. No, będzie trzeba saperkę zaraz wyjąć i zobaczymy, co tutaj się kryje. Spore drzewa już tu rosną. I tu jest koniec tego nasypu, także jakieś 100, 150 metrów. Faktycznie są szyny. Ale numer. Są szyny. Wow. Łukasz, miałeś rację, są szyny. Zaraz moje odkryję, może jakieś daty wykopię, ale numer. Dobra, wyciągam saperkę, sapereczkę fajną, składaną.
No tutaj się da pokopać. Tego jeszcze nie wiem. Chyba będę musiał oburącz. Dosyć tutaj mocno zarośnięte. Jedną ręką tu nic nie zrobię. Tam dalej są już domy. Tu jest koniec nasypu. Tu musiał być jakiś kozioł oporowy czy coś. I rzeczywiście są tu szyny. Jak widać, główka jest dosyć zjechana, czyli szyna była używana. Ciekawe z którego roku. Ciekawe, czy mi się uda datę wykopać. Muszę na chwilę się wyłączyć i coś poskrobię. O, odkopałem taki fragmencik. Tu mi się coś zaczyna chyba pojawiać. Muszę to część wyczyścić. Może jakaś data będzie, a i producent czy coś. Zobaczymy. Korzenie dosyć tutaj są bujnie rozwinięte i ciężko się kopie. Troszeczkę się już zadyszałem. Tu mamy drugą szynę pod tym dziwnym pudełkiem. O, także jestem na środku toku. No, trochę tu odkopałem. Wyczyściłem, bo okiem nic nie widzę, ale może coś kamerą da się dostrzec. Ale chyba nie. Chyba nic nie widać. Z drugiej strony też tu nic nie widzę. Zacząłem kopać już z drugiej strony. I zobaczę, czy coś... Chyba jakieś litery się pojawiają. Ale nie jestem pewien. Strasznie dużo korozji, bo tu zasypane to koroduje jak nie wiem. Jeszcze troszkę pokopię. Tu widać kawałek przytwierdzenia. Jeszcze trochę pokopię i zobaczę, ale chyba to będzie dosyć ciężko wtedy. No, pokopałem troszkę w różnych miejscach. Tutaj mi się też wydawało łatwiej kopać. Ale tu ja nic nie widzę z napisów szyn. Na szynach cech żadnych. Albo już tak skorodowały, albo nie ma. Ciekawe. Tu jakby coś się zaczynało pojawiać. Jeszcze tu spróbuję. Tu widać fragment podkładu drewnianego już spruchy jak nie wiem. Podkładki żeberkowe, dwa wkręty. Tu żeberka i powinna być śruba stopowa ze stopką, ale tego nie ma. Także tak to wygląda. Fajnie widać tą szynę, jak ona jest zjechana. Widać, że wyeksploatowana maksymalnie. Chociaż na LHS-ie kiedyś widziałem jeszcze bardziej wyeksploatowane szyny. Dobra. Jeszcze poszukam. Może znajdę ten styk gdzieś, gdzie jest, to może tam pokopię. Może mi się uda. Ale tutaj coś mi się pojawia, czy tylko korozja? Chyba korozja. Chyba tak. Nic tu nie widać. Dobra, będę szukał teraz styku szyn. Spróbuję przynajmniej. Zobaczymy, ale fajnie odlatują ptaszki.
Chyba gęsi. Tak odmierzyłem krokami, bo myślę, że może 10-metrowe odcinki styki szyn są. Ale tu spory fragment już odkryłem, główki. I żadnego styku nie widzę. Nie wiem, może 30-metrowe są. Tego nie powiem, ale tu będzie ciężko znaleźć tych szyn, bo to trzeba by ciężkim sprzętem przyjechać. Jeszcze kawałek zobaczę dalej. Zobaczymy. No i znalazłem koniec. Tu mamy koniec. Teraz nie wiem, czy to jest tylko ubytek i tam dalej coś jest. Tego nie powiem, bo nie będę szukał. Ale tu jest ten odcinek. Będę tu zaraz kopał jeszcze, zobaczę. Poszukam się tych dat. Tutaj dosyć sporo tej główki odkryłem. Zaraz zobaczę na ilu metrach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 metrów takie gdzieś na oko, krokami licząc. Więc tyle tej szyny tu zostało. Bynajmniej na tym fragmencie końcowym. A ja tu zaraz będę działał. No liczę, że jakąś datę zobaczę. Będzie ciężko, bo tu pod drzewkiem na pewno jakieś korzenie są dodatkowe oprócz tego perzu. <laughs> Ale dobra, nie poddam się, jeszcze popróbuję. Zabieram się za robotę. Troszeczkę odsłoniłem tutaj tego fragmentu, nie, łatwo nie było. To mi się pokazała literka chyba K, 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 K i kierunek walcowania, czyli Huta Katowice. Podejrzewam, że ta szyna jest ścięta, nawet tak wygląda ta główka. To łączenie było kawałeczek dalej. I to data gdzieś była, powiedzmy, w tym miejscu. Tutaj ja niestety tego nic nie widzę. Jeszcze spróbuję tu kawałeczek dalej obok, ale to chyba zniknęło. Może ktoś sobie zabrał do domu, nie wiem. Różnie bywa, jak zabrał, to dobrze. Niech tam sobie ma na pamiątkę. Inaczej by to zniknęło w ogóle, może. Dobra, jeszcze troszeczkę poskrobię tutaj obok, ale chyba nic z tego nie będzie. Wiem, że przynajmniej z tej strony, jeżeli już mam szukać. Ewentualnie jeszcze pójdę na tamtą stronę, zobaczę. Jeszcze chwilę popróbuję. Udało mi się coś znaleźć. Teraz zobaczymy, czy coś będzie widać tu w kamerze. Przybliżymy. I mamy 82. Mój rocznik. Huta Katowice i typ szyny S49. Także młoda szyna. Można by powiedzieć. Myślałem, że troszkę będzie bardziej starsza. Ale i tak jestem zadowolony, że udało się tyle znaleźć. Super, fajna archeologia. Dosłownie. To dzięki tobie, Łukasz, bo tak to bym tu nie przyjechał drugi raz. Ja już tu kopać więcej nie będę. To tak zostawię, niech sobie jest.
No powoli będę się zbierał, bo deszcz coś zaczyna padać. Także mamy tutaj taki 15-metrowy odcinek toru, pozostałości toru Koepkego w Kacku. No fajny, fajny rarytas, można powiedzieć. Ekstra. Także tak to wygląda. Dziękuję bardzo tym, którzy dotrwali do końca. Tym, którzy tradycyjnie nie dotrwali, też bardzo dziękuję. No i do zobaczenia w przyszłym odcinku, a to jest odcinek specjalny. Specjalny odcinek na temat poszukiwania właśnie torów Koepkego ze stacji Gdynia Wielki Kack. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pozdrawiam. Cześć!